Dobra.
Co tam? Cześć.
<laughs> Będą jaja.
Jeszcze nie prawie.
Nieprawda. Co ty gadasz?
Kurwa.
Będą jaja, ty. Ja wam mówię. Strzelaj do wszystkiego, jakby się pytali, to ci się broń zacięła. <laughs> O, muszę...
Nie no, zostaw. Zostań tu już.
Ja może takim tym. O, jeżeli nie dacie nam wolnego odjazdu, to was zajebie.
A tym Julianiem.
Dobra, dobra. Ty przyjechali już, dobra, Orient, Orient, szybko.
Wracaj tutaj, piernik, kurwa.
Bożem kochanym, ja tam się boję, no po prostu sok. Muszę być taki stanowczy i poważny. Daj sobie na krzyk. Ogień. Co na krzyk sobie dać? A, dobra. Dobra, przyjechali już.
Nie, nie, to jak najszybciej negocjacje i wszystko mamy.
Dwa radiowozy widzę, dwa radiowozy widzę.
Dobrze, nie. To mamy dwóch zakładników, albo może umrzeć.
Widzę dwóch jakiś jest gości. O Jezus, trzeci przyjechał, ty. Ja pierdzielę cztery radiowozy, ty, ale będzie jazda.
Bo oni debile są.
Bozem kochanym, ty, no po prostu sok. <laughs> Ten set fotkę robi. <laughs> Ej, bo mi serce szybciej bije.
Tego to chyba popierdoliło, żeby tym autem tu jechać.
Dobry panowie, negocjator SO z tej strony.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam, witam. Proszę tutaj osobę negocjującą z państwa strony.
Dzień dobry, witam serdecznie, to ja.
Witam, witam.
Tutaj mam rączki, o, proszę bardzo. Proszę pana, tu trzeba to szybko załatwić, nie oszukujmy się, my nie mamy czasu bardzo dużo, dlatego musimy za pierwszego zakładnika tego wolny odjazd musi być.
Fantastycznie.
Jak nie, to nie będziemy po prostu w ogóle rozmawiać i będzie...
Dobrze, to najpierw zacznijmy od tego. Państwo mają tylko dwóch zakładników, tak?
Tak.
Państwa ile jest w środku?
O, ciężko policzyć.
No musi być łatwo policzalne, bo inaczej nie będzie ładnych negocjacji z obydwu stron.
Dobra, czterech nas jest, ale takich czterech jak nas ośmiu nie ma w ogóle, czy jak to tam się mówiło.
Fantastycznie. Mhm, rozumiem, rozumiem. Czterech wartych więcej niż 12, rozumiem, rozumiem.
Tak.
Dokładnie, czyli tak, dwóch zakładników, czterech tutaj napastników. Czy zakładnicy potrzebują jedzenia, picia, pomocy medycznej?
Nie, wszystko zostało im dostarczone.
Fantastycznie, cieszy mnie to bardzo. Dobrze, czyli tak, za pierwszego zakładnika chcą państwo wolny odjazd na to tutaj auto.
Tak, wolny odjazd musi być. Tak.
To dokładnie sprecyzuje pan, na to tutaj auto, które stoi przed...
Tak, właśnie dokładnie.
Co ty kurwa ślepy jesteś, kurwa, nie widzisz?
No spokojnie się pan tam. A za drugiego tutaj zakładnika?
O, ja ci kurwa dam, uspokoję się.
Bez żadnych kolczatków, proszę pana. Bez
Czyli tak.
Dziadek.
żadnych.
Dziadek, zasierałeś się już?
Bo inaczej to tutaj będzie dym i pół miasta zginie. Bez żadnych kolczatków.
Spokojnie, jasne. Dobrze, tak, ja przekażę komuś wyżej tutaj żądania i zaraz podejdę tutaj, dogadamy się. Dobrze?
Dobra, to my sobie poczekamy.
Mhm, nie ma problemu.
Ale mi się w brzuchu kręci, panowie.
Ej, jak mi poszło?
Dziadek, nie teraz.
Zajebiście, jesteś kurwa kocur w chuj.
Dobra, to idę dalej negocjować.
No i gitara.
Dziadek, nie wal teraz do spodni.
Dziadek, tylko się nie zesraj teraz.
Stary, nie zesraj się.
Widzę, obrady mają. Gadają, gadają. Ty mogę wynegocjować numer do jakiejś policjantki, co jest chętna?
Jest jakaś policjantka? Dobrze, panowie, muszą panowie dać nam chwilę tutaj, żebyśmy ściągnęli kolczatki z obu stron.
Dobra, okej. Proszę pana, a jeszcze jest takie jedno trzecie żądaniem, które może być, ale nie musi spełnione. Proszę pana.
Słucham.
Numer do najbardziej niegrzecznej policjantki tutaj w mieście.
Mamy problem. Tutaj nie ma w mieście policji, nie ma policjantów, proszę pana.
Kurde sok, to do szeryfy, jest jakaś kobieta szeryf.
No właśnie, nie ma kobiety szeryf.
Z tego co ja wiem, to te czekolacjony szeryfowskie się puszczają z małpami. Więc o takiego czekolacjona weź.
No to ja ją poproszę i numer do niej poproszę.
A, no właśnie, nie ma kobiety w szeryfie, proszę pana. Sami mężczyźni, tak jak przypadłość.
Ale czekolacjony z SO się puszczają z małpami.
A to chyba do funkcjonariusza wtedy muszę dać. Innego wypadku nie ma.
No to dobra, no to poproszę.
To go wyruchamy.
Chcą panowie wyruchać funkcjonariusza.
Baba to baba, może być i nawet kulawa i może sprzedawać w sklepie.
Ale to nie kobieta, to nie, mówię, nie ma kobiet w sheriff office, proszę pana.
No to czekolacjona jednego szeryfowi.
Ale to jest dodatkowe żądanie, więc chyba nie jest potrzebne.
No ale no nie zrobi pan, ale wtedy będziemy grzeczni bardzo.
A teraz panowie nie są grzeczni bardzo?
Nie, bo ja cały czas puszczam bąki i śmierdzi to w środku.
No to właściciel sobie przewietrzy po całej akcji.
Ale kupy po dziadku to już tak łatwo się nie posprząta.
To pan dziadek wyjdzie i później to posprząta.
Słyszysz, dziadek?
Dziadek jest zakładnikiem i mu leci po nogawce, nie może nic z tym zrobić.
Dobrze.
Słyszysz, dziadek? Możesz im nasrać tu na te kurwa Rolexy.
Dobrze, proszę pana, proszę o wypuszczenie pierwszego zakładnika za kolczatki dokładnie.
To kogo? Tego z czerwonych włosach może.
Dobra, dobra.
Że...
Wychodź, wychodź.
Panie zakładniku, tam proszę iść na lewo od razu, do radiowozu.
No.
Co tu się dzieje? Popuszcza ledwo w majty.
Dziadek, no... Ja żartowałem z tym, nie rób kupy już. No zesrał się, no sok pop, ty. Panie policjancie, czy szeryfie, czy jak tam, czy nie wiem.
No, starszy człowiek, no co pan tu oczekuje? No już dwie lata nie EP.
Zesrał się już, tak, że jak już on to zrobił, to już numer musi być.
No, proszę pana.
<laughs> No.
Ja nie wiem.
Ale kurwa jebie, ale jebie.
Dobra, proszę pana, bo nie ma czasu, to faktycznie zaczęło śmierdzieć, no.
A czy panowie są już gotowi?
Panowie, puśćcie mnie.
Jesteśmy już gotowi?
Chyba,
A to jak my powiedzieliśmy, ilu nas jest, to ile was jest?
że tak powiem, do 10.
Obiecuję pan.
Do 10 nie więcej.
Jak się pan pomyli, to dziadek będzie miał przypał.
Obiecuję. Nie, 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 proszę pana. Jest nas do 10 i to mogę z ręką tutaj na sercu.
Dziadkowi zrobię drugą dziurę, żeby mu się łatwiej było wysrać.
Nie, nie, zostawi pan dziadka, jeżeli zostaną oddane strzały, negocjacje zostaną przerwane na ten moment.
To cie, to wychodzimy ze starą kujwą i sobie ładnie jedziemy.
Dobra. Dobra.
Ciachu coś do niego celuje.
Zakładnicy tutaj, zakładnicy tutaj, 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 tutaj.
Odjeżdżają, już, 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 już.
A się zapnijcie.
Maści panowie.
O Jezu. No i teraz jest przypał, nie?
Kurde, no i teraz musi się okazać się Kubicą.
Nie śpiesz się, wiesz, o co chodzi. Tylko dwie?
No, poczekaj.
No dobra, ale to auto to jeździ tak, że chciałem, że wiesz.
Ty, no i co teraz mam robić? Nie strzelać do nich?
Na razie nie.
Nie, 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 na pewno nie teraz.
Jedź w te tunele i tam ich porobimy.
Ale emocje, ludzie!
Motor się gdzieś zgubił.
Tylko mam lagi trochę, coś mi się... Nie, na szept zmień.
Nie jest tyle co przecież.
Dobra, już. Tylko mam lagi trochę.
Dobry jest.
Przejechali.
Jak teraz szybko skręcisz, to ich nie mamy.
Motorem za nami jedzie.
Jeżeli szybko schowasz się gdzieś, to ich nie mamy. Budowa.
Motor jedzie.
Szybko w lewo i ich nie mamy.
Prawo.
Na garaż jakiś najbliższy i tyle.
Co tam, Janusz? Jak ci się podobało? Szybko, co?
Kurwa, myślałem, że jakiegoś headshota strzelę jak Piotr w tego Counter Strike'u, a tu chuja.
Jedź na... Tam przy taksówce zmienimy auto i wyjebane.
Nie, Janusz, są amatorami jebanymi. My ich jebiemy tak codziennie. Kajazi. Jak przychodzi co do czego,
To dobrze, dobrze.
to ich po prostu rozstrzelamy i tyle. No, i gitara, ściągnijcie maśki. Ile tam tego było?
350.
Weźmiesz BM-ę?
Ta, weźmie tylko.
No i teraz sweterek mogę założyć.
Dobra. Oczywiście, że tak.
Dobra, przysiądź się, dziadek.
Dobra, jedziemy to ten, to od razu się podzielimy i tyle. Chodźcie do fuj.
Czyli w sumie jest 8-0 dla mnie.
<laughs> Dla mnie to już skali brakło.
Ja pierdyle, to ja serio byłem przygotowany na jatkę, kurwa, jak z filmów Jean-Claude Van Damme tu.
Janusz. Janusz, mój ty przyjacielu z urzędu. Kurwa, ty z zawodowcami robisz interesy, a nie kurwa z bandą leszczy, kurwa z patelni.
Jak dla mnie to to już jest 12-0.
<laughs>
<laughs> Masakra, ty, szok po prostu. <laughs>
Ale co, podobało ci się?
No zajebiście się bawiłem, pogodałem se.
No.
Tylko tego numeru szkoda, że nie dostałem, bo bym se coś wieczorem, wiesz, tak coś cimci-rimci.
A to ja ci mogę złapać jakiegoś czekoladcona i sobie go tam cimci rimci.
Coś by się przydało, kurwa.
No i gitara. Kurwa, patrz, jakaś budowa.
Dobra, idę sprzedać.
Posłaniam cię jak coś.
Jeszcze rękawiczki zdejmiemy.
No i szybki hajs, zaraz kasiorkę dostaniesz, kurwa, i tyle.
No bo trochę przegrałem na tym kasynie dzisiaj, kurwa. Daj ta spokój.
Mhm.
Dziadzia dzwoni, co mu powiedzieć?
Nic no, ja na razie ten, napisz mu SMS-a, że jest wszystko ok i tyle.
Już, spoko.
Gdzie jest trzy?
No tutaj, daj chłopakom, ja nie potrzebuję, bo ja to robię dla sportu. Podzielcie sobie to na trzech i tyle. Każdemu daj dole i wszystko.
No to 220.
No i gitara, i widzisz, Janusz, masz 220 koła.
Ja pierdyle, to są dobre pieniądze, ty. To ja bimber załatwię na kolejny wypad może, co?
Tak 660 wyszło. No można coś wykminić, no. Za jakiś czas, teraz niech się uspokoją, bo będą nas szukać. Pojedziemy się, przebierzemy, każdy na razie we swoją stronę i ewentualnie potem może jeszcze coś wykminić.
Dobra, dobra, no i super.
No, ja cię tam na strzelanie, kurwa, ze czekoladconami brać nie będę, kurwa, bo tych z patelni to sam jebie. Nie chcę, żebyś potem problemy miał.
Dobra, spoko.
Dobra, chodźcie. Dawaj na jakiś garaż, to sobie furkę weźmiemy i ten. Żeby Janusz też se zabrał i...
Ale dobrze poszliśmy, nie? Widzieliście, jak się robi te...
Tutaj koło remizy możesz podjechać w sumie.
Znaczy ja bym się chciał przebrać najpierw.